Siemaneczko, witam Cię w 25. odcinku podcastu Trenera Personalnego, gdzie rozmawiamy sobie na tematy związane ze zmianą swojej sylwetki, z treningiem siłowym i z innymi podobnymi tematami, które pomogą zmienić Ci sylwetkę. Dzisiaj pogadamy sobie o takich 7 błędach, jakie najczęściej widzę w Waszych planach treningowych. No jak wiesz albo nie wiesz, plan treningowy jest to rzecz podstawowa, którą powinna mieć każda osoba na siłowni. A co ciekawe w ogóle, bardzo często jak rozmawiam z ludźmi na siłowni, to takiego planu treningowego w ogóle nie mają. I to wygląda na takiej zasadzie, że przychodzą sobie na siłownię i jest dosłownie taki freestyle. A dzisiaj mam ochotę na to, to sobie robię to. Albo dzisiaj, nie wiem, boli mnie ręka, to nie zrobię rąk, tylko zrobię sobie nogi. No i takie podejście bardzo niszczy twoje efekty, bo siłą rzeczy wszystko robisz na odpierdziel i nie do końca w ogóle liczysz, mierzysz swoją objętość treningową lub swój progres. No ale dobra, jeśli już dana osoba ma jakiś plan treningowy, to zacznijmy sobie od częstego problemu, jaki właśnie widzę w tych planach treningowych. I tutaj muszę podzielić ludzi na dwa obozy. Pierwszy obóz to taki, w którym te osoby mogą zapierdzielać dosłownie za trzech. Nie dość, że mają pracę fizyczną, pracują po 10 godzin, to mogliby jeszcze trenować codziennie do odciny. Czyli podzielmy to na takie osoby, które dosłownie zapierdzielają i mają mnóstwo energii i motywacji. Oraz drugi obóz, w którym ludzie pomimo tego, że załóżmy mają pracę siedzącą, to ogólnie są po prostu leniwi. Dla nich zrobienie 3 treningów w tygodniu to jest naprawdę już duży, że tak powiem, duże <laughs> wyjście ze swojej strefy komfortu. Bardzo nie lubię tego sformułowania, ale no musiałem tego tutaj użyć, żeby Ci przedstawić, o co mi dokładnie chodzi. No i ten błąd wygląda w taki sposób, w tym pierwszym przypadku, że ci ludzie mają za dużą objętość, za dużo ćwiczeń i finalnie ta ilość zmęczenia, jaką oni generują i w swoim życiu prywatnym, i na treningach, powoduje, że nie mają po prostu progresu, bo organizm nie ma kiedy się regenerować. Potrafią mieć dosłownie po 20 serii na każdą partię mięśniową, a uwierz mi, że to jest naprawdę bardzo dużo. I jeśli decydujesz się na taką ilość serii, to raczej bym Ci proponował, żeby wybrać tylko jedną partię, żeby mieć ten max 20 serii, a reszta jest na zdecydowanie niższym poziomie. I takim osobom naprawdę bardzo ciężko przemówić, o, kotek mi to będzie miał jak coś, takim osobom bardzo ciężko przemówić do tego, że słuchaj, zwolnij te hamulce, no bo musisz się regenerować, tak? Twój organizm, że tak powiem, będzie się nadbudowywał, kiedy ty śpisz, kiedy ty odpoczywasz, a nie kiedy ty napierdzielasz 10 godzin w robocie, a potem kolejne dwie na siłowni do odciny. No i finalnie taka osoba nie ma progresu, no bo tak jak powiedziałem, no nie ma kiedy się organizm nadbudować. No i przechodząc do drugiej grupy, do tego drugiego obozu, kolejnym takim błędem jest po prostu za mała objętość, czyli za mała ilość ćwiczeń, za mała ilość serii, żeby ten organizm dostał odpowiedniego bodźca do wzrostu.
Bo takie osoby właśnie mają podejście, sam kiedyś takie miałem, że no nie, nie będę tego robił, bo się przemęczę, nie mogę tego robić, nie dokładam tych kilogramów do przysiadów, bo mi coś jeszcze pyknie i dopiero będzie problem. No nie, no nie, jeśli masz takie podejście i masz małą objętość, to jest bardzo mało prawdopodobne, żeby nabrać jakiejś kontuzji, no bo finalnie tak naprawdę chodzisz cały czas wypoczęty. Więc jeżeli chodzi tutaj o te kwestie objętości, to bardzo często się spotyka za dużą objętość, za dużo ćwiczeń i lub za mało ich ilość. Bardzo rzadko znajduję takie osoby, które mają to jakby idealnie po środku. Zaliczę to jako dwa błędy, jako dwa podpunkty w tym podcaście, czyli pierwszy podpunkt to był za duża objętość, a drugi to był za mała objętość. I teraz sobie przejdziemy do trzeciego błędu. Jest to taka dziwna kolejność ćwiczeń. I co to znaczy w ogóle ta dziwna kolejność ćwiczeń? Przy w miarę rozsądnym rozkładaniu ćwiczeń w swoim planie treningowym na samym początku powinno się dawać te ciężkie ćwiczenia wielostawowe, jak przysiady, martwe ciągi, jakieś ciężkie wiosłowania czy wyciskania sztangi leżąc. Potem mniej więcej gdzieś w okolicach połowy treningu zaczynają się jakieś ćwiczenia wielostawowe na maszynach, czyli jakieś ściąganie drążka, jakieś wiosłowanie na maszynach i tak dalej. A pod sam koniec są takie już naprawdę bardzo proste ćwiczenia na te mniejsze grupy, na te mniejsze partie mięśniowe. Na przykład coś na biceps, na triceps, na tył barku, czy tutaj popularnym są też ćwiczenia na łydki na sam koniec albo na brzuch. A bardzo często ludzie mi podsyłają plany treningowe, a ja tam patrzę, a dosłownie przez cały trening są albo ćwiczenia wielostawowe, albo początek jest bardzo dobry, czyli wielostawowe ćwiczenia, potem zaczynają się te wielostawowe na maszynach, czyli już troszeczkę lżejsze te ćwiczenia, a na końcu znowu jeb, jakieś ciężkie przysiady albo ciężkie martwe ciągi. No i nie dość, że w takim przypadku z tych ostatnich ćwiczeń nie wyciągniesz za dużo, bo jesteś już po prostu za bardzo zmęczony, to jest pierwsze, a drugie to jest to, że finalnie przez tak dużą ilość ćwiczeń wielostawowych w swoim planie po prostu generujesz bardzo duże zmęczenie, tak zwaną fatygę, która też może przełożyć się na negatywne rezultaty. Albo ich brak po prostu, bo twój organizm nie będzie miał się kiedy generować, bo będzie dostawał taki wpierdziel. Ale najczęściej występuje to w tym pierwszym obozie, kiedy osoby są, że tak powiem, może nadambitne i zdecydowanie przeszacowują swoje możliwości co do potencjału regeneracyjnego. Kolejną czwartą rzeczą jest brak metody progresu. I tutaj wymienię Ci kilka sposobów na to. Najczęstszym, najbardziej polecanym u osób początkujących czy średnio zaawansowanych jest tak zwana progresja liniowa. Czyli masz jakiś przedział powtórzeń w danym ćwiczeniu, na przykład 6-8. No i Twoim zadaniem progresu jest dodawanie ciężaru lub dodawanie powtórzeń. Na przykład robisz wyciskanie sztangi leżąc na 6 powtórzeń. W drugim tygodniu robisz na 7. Przynajmniej starasz się. W kolejnym jeszcze tygodniu robisz na 8. Jak dojdziesz do tej górnej granicy swoich widełek, to wracasz na 6 powtórzeń, ale dokładasz ciężaru, na przykład 2,5 kg i robisz 100 102,5 kg na 6 powtórzeń, następny tydzień na 7, na 8, doszedłeś do tego, to wchodzisz na 105 kg i wracasz na 6 powtórzeń. I to jest tak zwana progresja liniowa. I niektóre osoby, jak chodzą na siłownię, to nie dość, że w ogóle tego nie monitorują, to nie mają takiego wyznaczonego jakby celu, sposobu progresji, tylko po prostu idą na siłownię, robią tym samym ciężarem tyle samo powtórzeń co tydzień i tak naprawdę stoją w miejscu. Więc jeśli nie wiesz, jaki sposób progresji wybrać, to ten, który przed chwilą powiedziałem, jest naprawdę takim bardzo fajnym, uniwersalnym sposobem, więc wrzuć go sobie do planu. Oczywiście mamy jeszcze inne metody, na przykład progresja objętością i tutaj bardzo fajnie się to sprawdzi, kiedy właśnie masz jakiś priorytet na jakąś partię mięśniową i na przykład wygląda to w taki sposób, że w pierwszym tygodniu masz 10 serii na klatkę piersiową, w drugim tygodniu masz serii 12, w trzecim tygodniu masz tych serii 14, w kolejnym masz 16, w jeszcze kolejnym 18 i w ostatnim tygodniu bloku masz 20 i potem robisz deload i zmieniasz priorytet. To jest tak zwana akumulacja. A akumulacja występuje w periodyzacji blokowej. Jeśli chcesz, mogę nagrać o tym podcast, więc jeśli słuchasz go w tym momencie, to napisz do mnie na Instagramie karol.ptaszkiewicz i powiedz, że napisz do mnie, że chciałbyś posłuchać na temat właśnie periodyzacji blokowej, o periodyzacji może falowej, jeszcze jest liniówka, są jeszcze inne metody, więc jeśli chciałbyś o tym posłuchać, to napisz do mnie, żebym wiedział, że kogoś interesuje taki temat. Albo jak nie chcesz do mnie pisać na Instagramie, to pod tym podcastem, jeśli słuchasz na YouTubie, to napisz komentarz, a jak słuchasz na Spotify'u, to tam powinna być taka rubryczka, co sądzisz o tym podcaście, coś takiego, to tam też to możesz napisać. Ale najprościej, najszybciej chyba będzie do mnie napisać na Instagramie karol.ptaszkiewicz. Dobra, przechodzimy sobie teraz do parametru RIR lub RP. No to jest prawie to samo, ale każdy wie, o co chodzi. No i teraz tak, dużo ludzi nie ma tego parametru RIR, on jest bardzo ważny. Co on właściwie pokazuje? Pokazuje nam to, jak daleko od upadku mamy być po prostu. Na przykład 3 powtórzenia od upadku, 2, 1 lub do odciny robimy. No i bardzo często osoby, które nie mają tego parametru RIR, wchodzą po prostu pod sztangę i traktują serię rozgrzewkową jako tą główną serię i finalnie też ta objętość jest po prostu niska. A jeśli zaczynasz swoją serię w danym ćwiczeniu i załóżmy, że 100 kg to twój ciężar docelowy, to wszystkie inne ciężary, jakie zrobisz wcześniej, przed tym, to są tak zwane serie rozgrzewkowe i je w ogóle nie wliczasz w te ilości swoich serii roboczych. To jest pierwsza rzecz, a druga to jest taka, że jak już ktoś liczy tą swoją serię roboczą, tą główną, którą zalicza jako zrobioną, to bardzo często ona jest bardzo, taka, bardzo leciutka. Na zasadzie takiej, że ktoś kładzie, robi sobie seryjkę i nagle odkłada, wstaje i dla niego to była seria. No ale jeśli wstajesz i w ogóle nie czujesz, że było ciężko, to tak naprawdę dalej jest seria rozgrzewkowa. I właśnie parametr RIR nam o tym mówi, jak bardzo ciężka ma być ta seria, którą przed chwilą zrobiłeś. Na przykład masz zrobić 3 serie od upadku. I dla przykładu, jeśli robisz stówką, I max tą stówką na wyciskaniu sztangi leżąc to jest 10 powtórzeń i zrobisz te 10 powtórzeń, czyli zrobisz do odciny, to to jest RIR 0. Jakbyś zrobił 9 powtórzeń, to oznacza, że masz jedno powtórzenie w zapasie. Jeśli zrobiłbyś 8 lub zrobiła, no to masz 2 powtórzenia w zapasie, no bo 10 to twój max, ty robisz 8, no to masz 2 w zapasie. Więc to nam pokazuje ten RIR i bardzo, bardzo dużo osób tego parametru nie ma, on jest bardzo ważny. Kolejna rzecz, to bardzo często widzę u bardziej, że tak powiem, boomerów, to są zbyt krótkie przerwy na zasadzie 60 sekund, 30 sekund między seriami lub ćwiczeniami. Podczas treningu dochodzi do zmęczenia w naszym organizmie, no i nagromadzenia się metabolitów w mięśniach. I zadaniem krwi jest te metabolity zabierać z naszych mięśni. Bo ich tam, jeśli ich jest tam dużo, no to one mogą powodować też dużo większe mikrourazy w naszych mięśniach. I między innymi też, żeby nasz organizm, powiem to bardziej prostym językiem, angażował wszystkie włókna w naszych mięśniach, no to musi mieć do tego jakby możliwość. I jeśli ty będziesz robił zbyt krótkie przerwy, to twój centralny układ nerwowy nie będzie jakby pozwalał na to, żeby zaangażować te wszystkie włókna mięśniowe, a to przyczyni się już do gorszego rozrostu twoich mięśni. Więc jeśli robisz krótkie przerwy rzędu 30 sekund, 60 sekund, to to jest zdecydowanie za krótko, żeby twój organizm odpoczął między seriami, między ćwiczeniami i żeby ta kolejna seria była efektowna i efektywna. Więc zatem jakie te przerwy robić? W bardzo ciężkich ćwiczeniach wielostawowych typu przysiady, martwe ciągi, wyciskania, podciągania z ciężarem od 3 do 5 minut. W takich wielostawowych ćwiczeniach na maszynach około 2-3 minut. W takich już lżejszych ćwiczeniach pod sam koniec typu na biceps, na brzuszek to też w okolicach tych 2 minut. Nawet 3 bym się zamknął. Więc raczej w treningu siłowym nie schodzimy poniżej 2 minut, jeżeli chodzi o przerwę. I taki ostatni błąd, który widzę, może niekoniecznie stricte w planach treningowych, ale jak patrzę na ludzi na siłownię, to są zbyt długie i zbyt skomplikowane rozgrzewki. Na zasadzie takiej, że robią 5 minut cardio, to jest okej, to jest bardzo spoko, bieżnia, rowerek, na co masz ochotę, ale potem przychodzą do aktywacji każdego możliwego mięśnia, jaki jest w ogóle w ciele. To jest w ogóle bez sensu, bo nic ci tak naprawdę nie da. Nie zagwarantuję ci tego, że będziesz miał mniejsze ryzyko kontuzji albo że aktywujesz jakiś mięsień, bo jakby był kurwa nieaktywny. Nie ma czegoś takiego jak nieaktywny mięsień, może być co najwyżej słaby, ale rozgrzewka naprawdę u 95% osób nie spowoduje, że on się aktywuje i nagle będzie silny. Jeśli chcesz, żeby twój mięsień był silny, na przykład dużo ludzi pierdoli głupoty o czymś takim jak amnezja pośladka, czego nie ma czegoś takiego. Bo jakbyś miał amnezję pośladka, to po powstaniu z łóżka, to byś od razu poleciał na twarz, no bo twój pośladek nie działa przecież, nie? Co najwyżej twój pośladek może być słaby, a żeby nie był słaby, to musisz go trenować w ciężkich ćwiczeniach, na przykład w jakichś martwych ciągach. Więc jeśli chcesz robić dobrą rozgrzewkę, to mogę Cię tutaj przekierować do mojego odcinka podcastu, jak robić rozgrzewkę, a tutaj pokrótce Ci powiem, że wystarczy Ci przede wszystkim jakieś cardio na początek 5 minut, Skakanka, orbiterek, bieżnia, na co masz ochotę. I tutaj możesz zrobić 2, 3, 4 ćwiczenia, takie, które angażują całe twoje ciało, na przykład pies z głową do dołu, takie ćwiczenia bardziej, bardziej jogowe albo tak zwane animal flow. Mogą tutaj być ćwiczenia, które poprawiają jakiś twój słaby punkt. Na przykład załóżmy, że masz problem z rotacją zewnętrzną, no to możesz tutaj dać te ćwiczenia, które ci w tym pomogą. Jeśli masz odstające łopatki lub problem z łopatkami, to możesz tutaj właśnie wprowadzić te ćwiczenia korygujące. Ale to są 2, 3, maksymalnie 4 ćwiczenia, które robisz w jednej serii, a potem lecisz dzida na serię wstępną danego ćwiczenia. Więc taka rozgrzewka zajmie Ci 10 minut. Ja osobiście sam wszedłem w ten błąd kiedyś, że moja rozgrzewka trwała 30-40 minut, gdzie robiłem kilka serii różnych aktywacji. Aktywację pośladka, aktywację dwójek, aktywację czwórek, potem jeszcze rolowanie, potem jeszcze jakieś plyometryczne ćwiczenia na zasadzie skakania. No tego było po prostu za dużo. Więc spokojnie maksymalnie 4 ćwiczenia Ci wystarczą po jednej serii, które będą nakierowane na jakiś Twój słaby punkt, a jak go nie masz, to niech to będą takie ćwiczenia, które podniosą Twoją temperaturę ciała, rozgrzeją Cię, jakby rozgrzeją całe Twoje ciało. Na przykład niech to będzie padnij powstań. Albo tak jak wcześniej powiedziałem, jakieś ćwiczenia jogowe. Jeśli masz jakieś pytania lub wątpliwości do tego odcinka podcastu, to śmiało pisz do mnie na Instagramie karol.ptaszkiewicz, tam Ci więcej opowiem, odpowiem na Twoje pytania. Z kodem podcast10 masz 10% taniej na moje produkty cyfrowe. Link do mojego sklepu znajdziesz w opisie tego podcastu. Tymczasem bardzo dziękuję Ci za odsłuchanie tego odcinka i do usłyszenia w następnym. Trzymaj się, hej!